Nie od razu poszedłem na studia, jak zrobiła to w sumie większość moich znajomych. Ja wręcz musiałem wszystko gruntownie przemyśleć, trochę popatrzeć na wszystko z boku. Ostatecznie po kilku latach, po wielu podróżach, które bardzo dużo mi dały, wybrałem socjologię. Jestem teraz na drugim roku licencjatu i kompletnie nie żałuję. Po socjologii mogę się zająć wieloma rzeczami. Przecież są i badania, jest i marketing, <laughs> popularne H R-y, czy jak kto woli rekrutacja. Naprawdę cieszę się, że jestem tutaj, gdzie jestem i że jestem w stanie rozumieć tak bardziej z naukowego punktu widzenia, co się dzieje wokół mnie, jak rzeczy się zmieniają, co się dzieje z nami, z ludźmi.
Od zawsze interesowałem się nowymi mediami oraz popkulturą, grami wideo, serialami, a przede wszystkim zabawkami dla dzieci w różnym wieku. Te rzeczy są ważniejsze niż nam się wydaje, gdyż pokazują świat często młodym odbiorcom. Zrobiłem magisterkę z socjologii na U A M-ie i zdecydowałem się podjąć studia doktoranckie na swoim wydziale. W międzyczasie zacząłem wykorzystywać wiedzę zdobytą na studiach i stałem się rozpoznawalnym recenzentem klocków. Nigdy nie podejrzewałem, że dotrę do miejsca, w którym jestem obecnie, a mój kanał na YouTubie będzie odwiedzany przez kilkadziesiąt tysięcy osób. Dziennie. Jeśli masz na siebie pomysł i młodzieńcze marzenia, socjologia pozwoli ci stworzyć realny plan działania.
Pracuję na uniwersytecie od ponad czterdziestu lat. Przez ten czas zmieniło się bardzo wiele, jeżeli chodzi o wyposażenie, o materiał, o pracownie komputerowe, dostęp do literatury, także obcojęzycznej, ale siłą tego instytutu zawsze byli ludzie. Ludzie, których obserwowałem przez wiele lat, część była z moimi uczniami. Jestem dumny z moich kolegów i koleżanek, bo umieją się dostosować do rzeczywistości, podejmować te problemy, które są ważne dla społeczeństwa polskiego i ważne dla ludzi, bo socjologia powinna społeczeństwu pomagać w zrozumieniu samego siebie i zawsze na tle porównawczym, to znaczy porównywać Polskę z innymi społeczeństwami. Uczymy studentów rozmaitych umiejętności, od statystyki i metodologii dobrego prowadzenia badań, ale także czułości na problemy społeczne i tego, żeby badać to, co jest ważne dla społeczeństwa.
Od dwa tysiące osiemnastego roku jestem wójtem gminy Czerwonak. Do moich obowiązków należy przede wszystkim zarządzanie gminą i codziennymi jej sprawami. Przede wszystkim dbałość o to, aby jakość życia w gminie była jak najlepsza. Dzięki studiom socjologicznym zrozumiałem przede wszystkim to, jak ważne są relacje społeczne. To, że są pewne mechanizmy, które z jednej strony są może uniwersalne, ale przede wszystkim, e, można je w jakiś sposób kształtować i wspierać po to, aby nam wszystkim żyło się lepiej. Socjologia bez wątpienia jest kierunkiem dla ludzi ciekawych świata, takich, którzy mają pasję i którzy chcą robić też coś dla innych.
Na Wydziale Socjologii prowadzimy studia na kierunkach socjologia oraz praca socjalna. Nasi absolwenci znajdują zatrudnienie w badaniach, życiu publicznym, marketingu, rekrutacji i w wielu innych obszarach. A nasi wykładowcy są naprawdę znani ze swojej znakomitej pracy.